Cześć, gorąco polecam kursy elektroniki prowadzone przez Akademię Elektroniki. Brałam udział w kursie podstawowym i jestem y, bardzo mile zaskoczona poziomem i profesjonalizmem, z jakim były prowadzone kursy. Y, najbardziej mi się podobało to, że grupy były y, bardzo małe, ośmioosobowe, y, a prowadzących zajęcia było dwóch, więc y, jeśli miałam problem z zamontowaniem układu lub coś mi nie działało, bardzo szybko dostawałam pomoc. Podobało mi się to, jak, w jaki sposób zorganizowane były zajęcia. Przychodziłam na zajęcia, już miałam gotowe indywidualne stanowisko do działania. No a przede wszystkim prowadzący z pasją, którzy z elektroniką mają do czynienia na co dzień i którzy przekazali mi dużo wartościowej wiedzy z, z elektroniki. Także gorąco polecam, jeśli się wahasz.